No i dobra, idziemy do Dead City. Tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku. Kontynuujemy dosłownie z tego samego miejsca. Mam zamiar wszystkie te manatki tutaj zabrać ze sobą. I postaramy się dostać do bazy najemników i tam dużo sprzedać, mam nadzieję.
Э, нет, так не пойдет. Давай без оружия.
Całkiem korzystnie. A jak widzicie, powiadomienie, że jakiś stalker znalazł Firefly artefakt. No i teoretycznie mógłbym albo iść go wytropić i spróbować go, nie wiem, zabić, żeby mu zabrać ten artefakt. Albo mogę się zachować jak człowiek, znaleźć go, jeżeli jestem zainteresowany tym artefaktem i go od niego odkupić po prostu. Na chwilę obecną nie jestem zainteresowany, więc odpuszczę. No ale tylko dla was takie info, że takie rzeczy się w grze dzieją. Witam w martwym mieście. Ogólnie jest tutaj pełno a, bandytów. Dlatego ubierzemy sobie naszego lepszego kałaszka trochę. Postaram się przedostać do bazy najemników, która jest po drugiej stronie miasta. Jak najmniej inwazyjnie po prostu, żeby jak najmniej na siebie uwagi ściągnąć. Mam nadzieję, że mi się to uda. Tutaj w tym głównym budynku na środku będą ze sobą walczyć... Sorki, uwaga. Dobra. Musiałem sprawdzić, czy się nagrywa. <laughs> Tutaj w tym budynku na środku będzie pełno bandytów i oni będą walczyć z najemnikami. A znowuż po tej stronie miasta też ich będzie, ale dużo mniej z tego co pamiętam. Zaraz zobaczymy. No widzicie, tam już biegają naokoło budynku, się strzelają. No zdychaj, gościu. Ech. Cholera, zauważyli mnie. Troszeczkę ich jest, ale nie jakoś dużo. I strzelają się z tymi mutantami, więc to wykorzystamy na to, żeby podejść i ich może dziabnąć z zaskoczenia. Mówię może, bo nie wiem, czy mi się to uda.
Naściągali na siebie mutantów. Idioci. Dobra, to niech się tam biją z nimi. Nie przeszkadza mi to. Zobaczymy, co ten gościu upuścił. A K sto pięć. Tam niech się leją. O, skończył mi się Herkules, muszę zażyć następnego. I na tym już powinniśmy dojść do bazy bandytów bez problemu. Do bazy najemników, Boże Święty. Pomyliło mi się. Tam jest bandyta jakiś. Mam nadzieję, że mnie nie widzi. A tylko jeden jest na minimapie, to... Co ty masz? Jakie to smutne. Bizona miał czy coś takiego. Już nie brzmiało, jakby strzelał do mnie z jakiejś pukawki śmiesznej. Bizona z lunetą? Co za gość. Dobra, idziemy dalej. Ustawimy sobie stasza przy bazie, w bazie najemników i polecimy tam pomóc najemnikom na środku miasta właśnie z bandytami. Tylko potrzebuję się krytycznie odciążyć po prostu, bo jestem wypakowany sprzętem dosłownie po uszy. Dobra, trzydzieści trzy kilo mam przy sobie. Tylko kałaszek i pistolet. Teraz można działać. Oho, tutaj chyba jakiś najemnik umarł? No to pewnie, dawaj. Co miałeś? A, jakie gówno. Główną broń pewnie już upuścił i ktoś podniósł. Raczej na pewno. Tam jest pełno bandytów. Zaraz tam pójdziemy. O, tu ich sporo wybili nawet. O, o kurde. Coś miałem z celnością jakiś problem. O nie, dawać to dawać. O jeju. Zapomniałem, że ten Colt jest w tej grze. No proszę bardzo.
Hihihi, ale sprzęcior dobry. Saigę sobie odpuszczę, bo mnie nie interesuje.
Мэра, обходи, обходи эту шелупонь!
R P K. O, dobra amunicja. Zapiszemy grę. A, czasem mnie zaskoczą.
Не торопиться.
Ujeju. Very nice. Że jestem przepakowany sprzętem, na to wygląda. Ale to nie szkodzi. pięćdziesiąt sześć kilo tylko.
Не подставляться.
Mamy jeszcze jednego Herkulesa w razie W. Dobra.
Твою мать!
Dobra. Ja sobie włączę noktowizję. Mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzać. Zapiszemy. Zaraz wam pokażę, co tam pozbierałem. Na razie to się chcę tych bandytów pozbyć, żeby nikt mi nie strzelał nagle w głowę, jak sobie będę rzeczy obczajał. Gdzieś tu była klatka schodowa. Jest. Tutaj na dachu jest na pewno jakiś... <clears throat> A, nawet nie żyje już. Remington. Nie. Sobie tylko weźmiemy amunicję. Nic ciekawego. Ten miał jakiegoś A K M-a czy coś. Tak jest. Z tego gościa tylko amunicję chcę. I schodzimy na dół. Dach jest czysty.
Mnie gościu straszy.
Эх, подтягиваемся!
Z kim oni się jeszcze strzelają do jasnej cholery?
Эх, подтягиваемся!
Już z nikim. Już wszystkich ukończyli. Dobra. Uspokoiło się. Zaraz pójdziemy sobie do mojej skrytki, znaczy do mojego plecaczka i obczaimy, co to mam za sprzęcier, bo uuu, naprawdę fajne rzeczy, bardzo fajne rzeczy.
Так, уважаемый, чем мы там богатые?
Подходи, не кусаюсь.
Okej, rzućmy okiem. Ach nie, moment, ja to chcę do torby schować na razie.
Вот спасибо так спасибо, покойник.
I przejrzymy te rzeczy w torbie. Dobra, mam w miarę posprzątane. To teraz tak, Mosin Nagant, no to widzieliście. Mamy tutaj H K G trzy w wersji snajperskiej. Zobaczcie, że on zadaje dwa razy więcej damage'u niż siedem sześćdziesiąt dwa na trzydzieści dziewięć, ponieważ nabój, ponieważ nabój, którym to coś strzela, jest to nabój NATO. siedem sześćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt jeden to po prostu leci dużo szybciej i dużo więcej energii ze sobą przemieszcza.
Если хочешь поговорить, так пушку опусти и подходи.
Więc hedzik, jeden hedzik z takiej broni to jest koniec.
Медленно.
Co ciekawe, tłumik na siedem sześćdziesiąt dwa yy, po prostu jest tłumikiem na siedem sześćdziesiąt dwa, długość kartridża go nie interesuje, więc ten tłumik będzie pasował <laughs> na tą snajperkę.
Ты пушку-то спрячь.
Nie wiem, czy jej czasem i tak nie sprzedam zaraz.
Если хочешь поговорить, так пушку опусти и подходи.
Yy, Webr dwanaście, no to jest, yy, kałach na naboje do strzelby dosłownie, więc to jest taka strzelba automatyczna.
Медленно.
Armsel Protecta, no to jest to samo, tylko w wersji lżejszej troszeczkę.
Если хочешь поговорить, так пушку опусти и подходи.
A K M A to po prostu A K M S-a chciałem mieć, bo miałem taką replikę w realu w A S G i, <laughs> i dużo z nią biegałem.
Медленно.
A E K dziewięćset siedemdziesiąt trzy to jest ten kałaszek, o którym kiedyś tam mówiłem, że on jest diabelnie szybko strzelny i jest w wersji na siedem sześćdziesiąt dwa, wcześniej znaleźliśmy na pięć czterdzieści pięć.
Если хочешь поговорить, так пушку опусти и подходи. Медленно.
Spasa, Spas jest ciężki, więc na razie go sobie tutaj zostawię. Dwa razy M P pięć S D, no to sobie po prostu sprzedam.
Ты пушку-то спрячь.
Ale co do pistoletów, które raczej będę ze sobą nosił, patrzcie, jest Colt czterdzieści pięć ogólnie, a to jest wersja Colt Delta Elite na amunicję dziesięć milimetrów i zadaje troszeczkę więcej damage'u niż, niż zwykła czterdzieści pięć, chociaż dziesięć, dziesięciomilimetrowa amunicja jest prawie identyczna ogólnie.
Если хочешь поговорить, так пушку опусти и подходи. Медленно.
Ale, ale ten jest na dziesięć milimetrów. Delta Elite, bardzo fajny, bardzo ładny ogólnie, więc spoko.
Ты пушку-то спрячь.
I Beretta dziewięćdziesiąt sześć, tylko w wersji na y, tą samą amunicję, którą mamy tutaj do tego pistoletu. Więc teoretycznie nie mam jej po co nosić, ale chcę ją mieć w skrytce, bo zawsze mi się ten pistolet podobał.
Если хочешь поговорить, так пушку опусти и подходи.
Dobra, teraz tak.
Медленно.
Mam hełm jeden i jeden zestaw naprawczy sobie wezmę, żeby go naprawić do stanu, żeby go sprzedać. Naprawim, mam dwie skrzynki do broni, więc najpierw naprawimy to, Wepra,
Если хочешь поговорить, так пушку опусти и подходи. Медленно.
jedna M P pięć S D i zobaczymy, jakie ceny uzyskamy u handlarza. Więc najpierw tak, snajperka, Wepr, M P pięć S D, naprawiam hełm. Czasem trzeba zrestartować ekwipunek, bo się przycina. Dobra. Jeszcze mu sprzedamy wszystkie P D A, które, które tam znalazłem. Dobra. Zobaczmy. dziesięć kafli sprzedaję. Wepr dziesięć kafli sprzedaję. M P pięć S D siedem z hakiem kafli. No sprzedaję, no po prostu tego kasku nie chcę, bo jest jeszcze w za słabym stanie na to wygląda. Więc zobaczymy, ile mi dasz za ten kask. A, cztery z hakiem. Szału nie ma. Zobaczmy, co ty sprzedajesz. Sprzedajesz zestawy naprawcze? Nie sprzedaję jeszcze zestawów naprawczych, więc to, co zrobię, to zapiszę grę, ją wczytam i cały jego ekwipunek wczyta się na nowo.
Такой. Сколько у меня в заначках копилось?
Okej, zobaczmy. Jak widzicie, ma już inne rzeczy do sprzedaży.
Не подставляться.
Ale wciąż nie to, co mnie interesuje. Dobra, po prostu wczytam. Pokażę wam moment, jak już będę miał parę zestawów naprawczych i naprawię resztę sprzętu i zobaczycie, za ile będę ją w stanie sprzedać. Okej, naprawiłem już dwa razy Armsel Protecte, to A E K i M P pięć S D. Zobaczmy, za ile to pójdzie. O, cztery tysiące to i tak się zwróciło za te skrzyneczki. Ten za szóstkę i M P pięć S D za osiem kafli. Dobra. I dlaczego tutaj chciałem przyjść? Już wam powiem. Stąd mogę przejść bezpośrednio chyba do Limańska. I wydawało mi się, że jest tu jeszcze gdzieś przejście do Czerwonego Lasu, szczerze mówiąc. Czy tam z Limańska? Aha, z Limańska jest przejście do Czerwonego Lasu. I już wiem, dlaczego tak myślałem. Tędy idziemy do Limańska.
Respimy się tutaj bodajże, a przejście do Czerwonego Lasu jest tutaj. Dlaczego chcę iść do Czerwonego Lasu? Ponieważ w tym miejscu, w tej wieży siedzi... Oj, zabijcie mnie, nie pamiętam kto, jak on się nazywa. Leśny dziadek będę na niego mówił. Ale to jest technik, jeżeli chodzi o broń, który nie potrzebuje narzędzi, żeby naprawić broń, nie potrzebuje nic, żeby ją ulepszyć na maksa i nie trzeba czekać na te ulepszenia, tylko one się dzieją instant po prostu, bo chłop jest taką legendarną postacią w zonie pod tym względem. A u zwykłego technika nie dość, że musiałbym dostarczyć takiemu technikowi narzędzia pierwszego, drugiego i trzeciego poziomu, żeby mógł pierwszego, drugiego i trzeciego poziomu robić modyfikację broni, to jednocześnie musiałbym yy, na przykład oddam mu jakąś broń i jedna modyfikacja zajmie mu pierwszego poziomu parę godzin, drugiego poziomu jeden dzień, trzeciego poziomu trzy dni na przykład. I jest to strasznie długo się czeka na to po prostu. A druga sprawa, oczywiście się płaci za te modyfikacje i na to chcę zebrać kasę. W momencie, kiedy pójdziemy do Martwego Miasta, Boże, do Limańska z Martwego Miasta, idąc tędy tutaj, już wam powiem mniej więcej.
Шевелись!
Tutaj będzie sporo monolitu i będą mieli dobrą broń i tu się będzie fajnie można postrzelać z nimi. I tutaj będzie, w tym hotelu, bodajże tam w hotelu, niedokończonej budowie,
Веселей, веселей, шевелись!
też ich będzie pełno i będą dropić egzoszkielety, to prawie jestem tego pewny na sto procent. Dobra, także najpierw sobie ulepszymy broń i tak dalej, później jednak pójdziemy do X osiemnaście i będziemy robić to, powiedzmy, już z porządnym sprzętem. Tutaj mam na razie swój staż. Jak coś biorę ze sobą plecak, jakbym po drodze coś takiego znalazł, że chcę to odłożyć i się po to wrócę, wrócę później. No ale póki co zminimalizujemy jeszcze wagę, którą rzeczy, których mam przy sobie.
Внимательно.
Herkulesa sobie weźmiemy.
Не подставляться.
Dobra, trzydzieści pięć kilo. No i idziemy do Limańska. Właśnie, żeby, żeby zapolować na ludzi z monolitu. Ale to, szczerze mówiąc, nie wiem ile już nagrywam. <laughs> Najwyżej będzie to w następnym odcinku, to będzie troszeczkę krótszy. Także do zobaczenia w następnym odcinku.